Hej wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy. Będzie on nieco inny niż dotychczas, ponieważ pokażę Wam jakieś różne dekoracje do mojego pokoju, które są z sklepu IKEA. Ogólnie takiego filmiku jeszcze nigdy nie nagrywałam, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dodatkowo chciałam Wam powiedzieć, że prawdopodobnie niedługo będę również nagrywać aktualizację room touru, ponieważ sporo rzeczy się zmieniło. No i właśnie wszystkie te ozdoby będę, wiecie, jakoś ładnie aranżować w pokoju, więc po prostu będzie dużo zmian. Więc mam nadzieję, że na ten filmik będziecie wyczekiwać i teraz bez przedłużania przechodzimy do haulu. A więc myślę, że zacznę od takiej podstawki, tak to chyba mogę nazwać, taka patera. E, tak się prezentuje. Ogólnie ja już ją kojarzyłam od dawna e, w Ikei i szczerze mówiąc zawsze chciałam ją sobie kupić, ponieważ uważam, że jest to naprawdę świetna sprawa. Tutaj akurat, jeżeli chodzi o mój zamysł, myślę, że ustawię sobie jakieś świeczki, jakieś rośliny e, i myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądać. Oczywiście można tutaj ustawić wiele różnych rzeczy, na przykład e, biżuterię i tak dalej. Natomiast mi osobiście taka się za bardzo pewnie nie zmieści na toaletkę, więc pewnie ustawię sobie ją na biurku. Z tego co kojarzę, takie mm, patery, takie podkładki są również dostępne w mniejszej wersji, no jakieś takie pojedyncze świeczki, także możecie sobie zobaczyć. Następnie kupiłam lustro. Ogólnie ja mam bardzo dużo luster w pokoju i tak naprawdę do końca nie wiem, czemu to zrobiłam, ale w sumie mam taki fajny pomysł na ścianę. To znaczy, chciałabym zawiesić właśnie takie małe lusterko, wiecie, nie po to, żeby się przeglądać czy coś takiego, no oczywiście też, ale w głównej mierze chcę je tam przywiesić, ponieważ po prostu chcę, żeby pełniło e, formę takiej ozdoby. No i e, wokół tego lustra chcę jakieś różne kwiaty i tak dalej, ale to wszystko zobaczycie oczywiście w room tourze, jak to mi wyjdzie i tak dalej. A więc zdecydowałam się na takie lustro, prawdopodobnie teraz widzicie w ogóle odbicie, mam nadzieję, że nie, ale w każdym razie to lustro jest bardzo fajne, ponieważ możemy je zarówno ustawić, jak i właśnie powiesić na ścianie, ale nie tak normalnie, tylko ono ma taki łańcuszek do zawieszenia, także to wygląda bardzo ładnie. Także tak Wam pokażę w ogóle z jakiej serii ono jest, tak żebyście mogli sobie po prostu zobaczyć na stronie, czy tam właśnie w sklepie. E, i tak to się przedstawia. E, następna rzecz, czyli e, milion jakichś kwiatków, e, tak się prezentują, więc e, w Ikei właśnie są takie pojedyncze kwiaty, one są po dwa złote. No i właśnie ja je kupiłam na tą ścianę, o której Wam mówiłam. Na środku będzie lustro i wokół nich będzie, e, wokół niego właśnie będą te kwiatki. Jeszcze nie wiem, jak to wszystko przykleję, ale zobaczymy. Wszystko wyjdzie, jak już będę to przywieszać. W każdym razie myślę, że nie wykorzystam ich wszystkich na ścianę, ponieważ ogólnie nie będę całej ściany obklejać, tylko małą część, więc myślę, że sobie wezmę również takiego bukietu. Nawet taki mam podobny tutaj i te kwiaty również są z Ikei tutaj. Natomiast teraz IKEA wprowadziła takie pudrowo-różowe kwiatki. Nie wiem, czy są dalej dostępne takie neonowe. Znaczy neonowe, one nie są neonowe, tylko takie po prostu ciemniejsze. Natomiast wybrałam sobie takie, czyli właśnie białe i różowe. Idealnie pasują do mnie do pokoju. E, następnie wzięłam lampki i tutaj wzięłam dwa opakowania. E, tak się prezentują, to są takie najzwyklejsze lampki, one też myślę byłyby fajne na przykład na choinkę, na święta. Natomiast ja sobie je wzięłam, żeby po prostu na przykład e, Wziąć się tak dookoła toaletki, albo na przykład na ramę łóżka, albo też myślałam, żeby sobie je rozwiesić e, na oknie, e, w sensie na oknie, na firanie i po prostu e, do nich powklejać jakieś różne zdjęcia z Instaxa. Myślę, że to też jest super pomysł. Muszę to jeszcze przemyśleć, natomiast już dawno chciałam je zamówić. Tamte lampki są również bardzo fajne, dlatego że one mają taki przezroczysto-biały kabel, więc wiecie, to nie jest taki czarny, więc po prostu on się nie, tak nie odróżnia, nie odcina od całości. Dalej z takich mniej ciekawych rzeczy z Ikei wzięłam również moje ulubione wieszaki, czyli te takie drewniane e, ze srebrnymi tutaj um, uchwytami. Następnie wzięłam świeczki, właśnie głównie z myślą o tej podstawce. E, tam było dużo do wyboru, między innymi były również takie różowe i właśnie miałam dylemat, które ostatecznie wybrać, natomiast wzięłam te. E, I tutaj już Wam pokazuję ich nazwę, tak żebyście mogli sobie wpisać. Bardzo ładnie pachną, taką wanilią. No i co? Myślę, że po prostu sobie tak ustawię wszystkie koło siebie, jakieś roślinki i to będzie wyglądało naprawdę bardzo ładnie. Kolejna rzecz, czyli rzecz, którą zawsze kupuję, jak robię jakieś zamówienie albo idę do Ikei, czyli słynny świecznik. E, tak się prezentuje, myślę, że prawdopodobnie każdy z Was je kojarzy. Natomiast ja ogólnie wzięłam to głównie z myślą o tych kwiatkach, ponieważ jak mówię, na pewno mi zostanie tutaj sporo i sobie po prostu zrobię taki bukiet, albo ewentualnie wezmę do pędzli do makijażu. No i teraz przechodzimy do roślin. Oczywiście wcześniej pokazałam Wam te kwiatki, no ale teraz e, będzie ich rzeczywiście sporo, ponieważ właśnie stwierdziłam, że czegoś mi brakuje w moim pokoju, no i okazało się, że są to rośliny. No i sobie na przykład postawię na jakichś półkach ściennych, albo nawet i tutaj, na tej e, szafeczce i myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądać. Zdecydowałam się na rośliny sztuczne, e, głównie dlatego, że po prostu ja nie mam totalnie ręki do roślin żywych, e, no i po prostu, szczerze mówiąc, za bardzo nie mam czasu, żeby się nimi zajmować, więc stwierdziłam, że lepszą opcją w moim przypadku będą rośliny sztuczne, także tutaj od razu o tym chciałam wspomnieć. No i e, pierwsza roślinka, która jest taka totalnie malutka, e, tak się e, prezentuje. Będzie ładnie, myślę, dopełniać wnętrze. Postawiłam sobie w jakimś takim miejscu, żeby była widoczna, bo jest dosyć mała. Może nawet tutaj sobie ją postawię teraz, w sumie czemu nie. Kolejna roślina prezentuje się w ten sposób. Z tego co wiem, dosłownie identyczne są również dostępne w Jysku, więc możecie sobie zobaczyć. E, I tak się prezentuje. Myślę, że ją sobie wezmę po prostu na półkę ścienną, tak żeby te liście ładnie opadały. No i co? Tak się prezentuje. Tutaj ma taką doniczkę już brzydszą, więc do niej dokupiłam oddzielną osłonkę, które, które zaraz Wam pokażę, bo kupiłam ich kilka. Następnie bardzo podobna roślina, tylko już inne liście, również taka zwisająca. Ogólnie ta mi się jeszcze bardziej podoba i w sumie żałuję, że nie wzięłam takich e, po prostu dwóch zamiast tamtej. I w sumie wygląda tak trochę bardziej na żywą niż tamta.
No, jeżeli tak to mogę w ogóle ująć. Oczywiście tutaj e, doniczka też nie jest za bardzo ładna, e, więc tutaj też okup-, dokupiłam osłonkę, natomiast ten kwiat już jest większy od poprzedniego. Kolejny kwiatek wygląda e, tak, takie są liście, też mi się bardzo podoba. Nie wiem, co mogę więcej o tym powiedzieć, ponieważ sami widzicie, jak to wszystko wygląda. E, i, i co? E, jeżeli chodzi o ceny, to niestety ja ich nie pamiętam. Miałam paragon, natomiast zostawiłam go po prostu w mieszkaniu mojej siostry, więc już cen Wam za bardzo nie powiem, trochę szkoda, natomiast e, z tego co wiem, te wszystkie rośliny nie były jakieś bardzo drogie. I kolejna niesamowicie podobna do poprzedniej, natomiast ta myślę, że fajnie by również wyglądała na przykład w kuchni. E, ale tak czy inaczej wzięłam ją sobie do pokoju, też gdzieś tam ją sobie ustawię. E, tak się prezentują jej listki, więc jak widzicie, one są już takie trochę e, mniejsze, takie trochę bardziej delikatne. Następnie wzięłam taki zestaw już totalnie pod koniec, to zauważyłam, więc tutaj mamy, zobaczcie, taki e, przepiękny e, bukiecik, on jest taki delikatny, no po prostu e, totalnie mi się kojarzy z wiosną, e, no i bardzo ładnie to wygląda. No i stwierdziłam, że do takiego bukieciku totalnie pasuje właśnie e, taki wazon. No i zobaczcie, jak to super wygląda. Oczywiście jeszcze muszę tutaj to wszystko poodrywać. Myślę, że fajnie by to też wyglądało po prostu na takim stole w jadalni, czy coś w tym stylu. Myślałam, że to już wszystkie rośliny, a okazało się, że została jeszcze taka jedna malutka. Ta moim zdaniem wygląda najbardziej jak żywa. Nie wiem czemu, ale jakoś tak, jak się z daleka patrzy, to powiedziałabym nawet, jakbym nie wiedziała, że jest to roślina żywa. W każdym razie ona ma takie różowe kwiatki, możecie sobie nawet zobaczyć. Ok, więc teraz przechodzimy do doniczek, osłonek i tak dalej, więc tutaj kupiłam sobie takie dwie różowe. One są takie pudrowo-różowe w sumie. Są bardzo ładne, takie minimalistyczne i myślę, że będą pięknie wyglądać. Tutaj Wam podam ich nazwę, jakbyście chcieli. Zobaczcie. Ja sobie wzięłam takie, ale również białe. Z tego co widziałam, również były dostępne szare. Natomiast ten odcień mi się za bardzo nie podobał, więc po prostu wzięłam dwa kolory. Tutaj właśnie mam białe, wzięłam sobie dwie różowe i dwie białe. Dodatkowo kupiłam sobie już z innej serii trochę większą doniczkę, ponieważ po prostu jedna z roślin jest trochę większa, więc do tamtych się zwyczajnie nie mieści. Także wzięłam sobie taką, ona już ma takie wypustki, sami możecie tutaj zobaczyć. Tutaj macie nazwę, także możecie sobie po prostu wpisać. No i już ostatnia rzecz z Ikei, którą w sumie kupiła sobie moja siostra, natomiast okazało się, że ma trochę za gruby telefon, więc po prostu mi ją oddała. I to jest właśnie taki trzymak do telefonu, nie wiem jak to nazwać, po prostu tutaj sobie właśnie stawiacie telefon. No i na przykład oglądacie serial, nie wiem, YouTube'a, tak to się prezentuje. Tutaj z drugiej strony też można sobie włożyć telefon. Ogólnie uważam, że jest to fajna sprawa i szczerze mówiąc nigdy czegoś takiego nie miałam. Widziałam również w Ikei, że takie stojaki na telefon, tak, to jest lepsza nazwa, można kupić również na tableta. No i posłuchajcie, to było tyle, jeżeli chodzi o ten haul zakupowy. Poszło dosyć szybko, natomiast wiecie, to były rzeczy, więc w sumie co tutaj o nich dużo mówić. Natomiast, jak mówię, czekajcie na room tour, ponieważ to wszystko będzie pięknie rozłożone i już będziecie mogli to zobaczyć w pełnej okazałości. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!